Siemanko, witam wszystkich w prezentacji teksturpaka do PvP. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, to jest tekstur pack do PvP. Tak wyglądają zniszczone kowadła, średnio zniszczone, zniszczone. <laughs> To są zniszczone. <laughs> To są <laughs> narzędzia.
Proszę pana, proszę pana, ja muszę panu coś powiedzieć. Na nas leci apokalipsa, kurwa!
Ej. Ej, dobra. <laughs> No to narzędzia. Edytowane przeze mnie.
Ej, dobra, przepraszam wszystkich za te rzaski, ale powiem wam tyle. Franek, uciekaj! Szybko!
Tak wyglądało.
Masz sekundę!
Tak.
Masz sekundę! Przeleci potem i uciekaj! Franek, nad twoją mordą jest najbliższe źródełko! Jest! O ja pierdolę. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, ludzie, co się dzieje.
Nie!
Patrzcie, co się dzieje!
To wygląda.
Lawa apokalipsa, no.
Tak. Gdzie ja jestem?
Dlaczego konsola do mnie powiedziała sorry?
Siemanko, witam w prezentacji teksturpaka do PvP. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, to jest mój tekstur pack do PvP. Tak prezentują się narzędzia, trochę zniszczone kowadło i bardzo zniszczone kowadło. Narzędzia trochę tam edytowałem, trochę nie. Siekiera jest chyba z jakiegoś tam teksturpaka, jeszcze nie pamiętam. O, pokażę łuczek. Bardzo fajny, tylko że o, taki 32, a partyklesy łuku to są takie, jak to powiedzieć, no, tego z Mario. Tak się prezentują mieczyki. O, mogę pokazać. Żelazny, stalowy, z drewna, diaksowy i złoty. Perełka prezentuje się tak. Tak się prezentuje złota zbroja, diaksowa, tak, żelazna, tak, ta kolcowa, ta skórzana, tak. I zmieniłem też, no, z piecyku, że tu zawsze było czerwone, teraz jest niebieskie. I też te animacje ognia. No, GUI wszystkich rzeczy są zmienione na takie przezroczyste. Tutaj tak się prezentuje wiadro lawy i wody. I puste wiaderko. No, tutaj też wspomnę, że jest trochę zniszczone.
O, teraz wam pokażę partyklesy. No, to się nazywa. O, partyklesy. To są, widzicie, takie zielone gwiazdeczki i te z Mario. O, to są te zielone gwiazdeczki. Nie wiem, jak pokazać te. <laughs> No, widzicie żółte takie monety i gwiazdeczki, bardzo fajne. Lawa jest taka, ogień jest taki bardziej różnokolorowy, woda jest bardzo przezroczysta, bardzo, bardzo. O, to chyba będzie na wszystko. Pożegnaj się, Diabelos.
Na razie.
O, to wszystko, nara.
Dog goes woof, cat goes meow.